Cześć! Dziś zrobimy sobie porównanie telefonów z żywotnymi bateriami. Mam tu pięć telefonów, a są to Ulefone Power, Oukitel K cztery tysiące Pro, Xiaomi Redmi trzy, Xiaomi Redmi Note trzy oraz Bluboo X pięćset pięćdziesiąt. Który z tych telefonów warto kupić, o tym dowiemy się za chwilę. Zapraszam. Zacznijmy może od porównania budowy wszystkich pięciu telefonów. Dookoła telefonu biegnie metalowa ramka, przypominająca nieco szczotkowane aluminium. W górnej części możemy zobaczyć gniazdo słuchawkowe trzy i pół milimetra i port podczerwieni. Po prawej stronie znalazły się przycisk załączania telefonu, jak i przyciski regulacji głośności, a także okrągły przycisk służący jako spust migawki aparatu. Aparat foto powinien być mocną pozycją tego telefonu, skoro specjalny przycisk do niego jest dedykowany. W dolnej części telefonu możemy zobaczyć gniazdo micro U S B i mikrofon. Natomiast po lewej stronie widzimy podwójną tacę kart SIM. Na przednim panelu u góry widzimy oko pięciomegapikselowej kamery OmniVision. Po środku znajduje się głośnik do rozmów, a na prawo mamy dwa czujniki światła i zbliżeniowy. pięcio i pół calowy wyświetlacz w rozdzielczości Full H D pokryty jest zakrzywionym, hartowanym szkłem Gorilla Glass trzeciej generacji. Pod wyświetlaczem umieszczono okrągły, podświetlany na biało przycisk Home, natomiast po jego bokach znalazły się przyciski nawigacyjne, które są też podświetlane i to są białe punkty. Na tyle telefonu widzimy niezdejmowalny plastikowy panel w czarnym kolorze. Widoczny jest taki wzór w kratę. W górnej części widzimy oko trzynastomegapikselowej kamery, diodę doświetlającą, L E D podwójną. Natomiast pod kamerą znalazł się skaner linii papilarnych. A w dolnej części pokrywy widzimy podłużny grill maskujący głośnik. Głośniczek niestety jest tylko jeden. Telefon ma aż centymetr grubości, natomiast wysokość telefonu to prawie sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, a szerokość to siedemdziesiąt siedem przecinek trzy milimetra. Sam telefon po pierwszym kontakcie troszeczkę zaskakuje, zwłaszcza jego waga. Waży bowiem aż dwieście czterdzieści trzy gramy. Jest to jeden z najcięższych telefonów, jakie miałem okazję testować. Inną rzeczą, która jest dosyć nietypowa, to jego grubość. Ma on aż dwanaście i pół milimetra grubości. No jest bardzo gruby, taki powiedzmy telefon z poprzedniej epoki by się mogło wydawać. Jego szerokość to siedemdziesiąt dwa milimetry, natomiast wysokość urządzenia to jest sto czterdzieści pięć przecinek sześć milimetra. Przedni panel telefonu kryje pięciocalowy wyświetlacz, który pokryty jest hartowanym szkłem, delikatnie zakrzywionym. W górnej części znalazł się czujnik światła i czujnik zbliżeniowy.
Po prawej stronie widzimy obiektyw pięciomegapikselowej kamery. Pod ekranem znalazły się trzy tradycyjne przyciski nawigacyjne Androida. Niestety nie są one podświetlane. Smartfon posiada metalową obręcz dookoła. W środkowej części jest ona sfrezowana bardziej, natomiast narożniki wystają znacznie bardziej niż reszta. Ma to chronić telefon w wypadku upadku. No i z pewnością też chroni. Na prawej krawędzi znalazł się przycisk zmiany głośności, natomiast po lewej stronie mamy przycisk załączania. W dolnej części znalazł się mikrofon. U góry mamy gniazdo micro U S B i gniazdo słuchawkowe trzy i pół milimetra. Tył urządzenia posiada zdejmowalną pokrywę, która ma teksturę przypominającą nieco skórę. Telefon przez to bardzo dobrze trzyma się dłoni. W górnej części widzimy obiektyw kamery, a pod spodem jest pojedyncza dioda doświetlająca L E D. W dolnej części natomiast znalazł się grill maskujący głośnik. Po zdjęciu tylnej pokrywy mamy dostęp do baterii, która waży osiemdziesiąt cztery gramy. Po wyjęciu baterii możemy wyposażyć smartfon w dwie karty SIM, a także w kartę pamięci. Ogólnie budowa jest na bardzo wysokim poziomie, żaden element nie trzeszczy, wszystko jest doskonale spasowane. Jak za tą cenę jest wykonany bardzo dobrze. Mogę nawet stwierdzić, że lepiej wypadł niż ostatnio testowany Xiaomi Redmi trzy. Telefon też ma pięć cali, leży bardzo dobrze w dłoni. Gdyby nie jego ciężar, byłoby świetnie. Tutaj sama bateria waży niemal tyle, co najlżejsze telefony dostępne na rynku. Bluboo X pięćset pięćdziesiąt wyposażono w zdejmowalną pokrywę, pod którą kryje się niewymienna bateria. Bateria ta pokryta jest, e, taką metalową blachą, która po naciśnięciu wydaje odgłos nieprzyjemny. Pod pokrywą tą też możemy zamontować dwie karty SIM i kartę pamięci microSD. Po prawej stronie umieszczono przyciski załączania, a także przyciski regulacji głośności. Po lewej stronie nie zabudowano niczego. U góry widzimy gniazdo słuchawkowe trzy i pół milimetra, a także gniazdo micro U S B. W dolnej części znalazł się tylko mikrofon. Na przednim panelu w górnej części widzimy głośnik do rozmów, następnie są czujniki światła i zbliżeniowy, dioda powiadomień, a także dwumegapikselowa kamera, która interpolowana jest do pięciu megapikseli. Pod wyświetlaczem pięcio i pół calowym o rozdzielczości H D ulokowano przyciski nawigacyjne Androida. Niestety nie są one podświetlane, a przycisk powrotu znajduje się po lewej stronie, a menu kontekstowe znalazło się po prawej stronie. Z tyłu wystaje delikatnie obiektyw ośmiomegapikselowej kamery, który podobnie jak poprzednik jest interpolowany do trzynastu megapikseli. Obok kamery znajduje się pojedyncza dioda doświetlająca L E D. W dolnej części widzimy podwójny grill maskujący głośnik. Głośniczek oczywiście jest jeden tylko po prawej stronie. Redmi to są budżetowe telefony, a tymczasem dostaliśmy tutaj telefon z metalową obudową i skanerem linii papilarnych. Są to synonimy telefonów z wyższej półki. No, bardzo miłe zaskoczenie tutaj producenta.
Naprawdę budowa tym razem jest bardzo solidna. Nie ma tutaj żadnych skrzypiących elementów. Wszystko dolega właściwie tak jak trzeba. Jedynie co może być mankamentem, może Wam się nie podobać, to nie jest ona zdejmowalna. Nie dostaniemy się do baterii, która się znajduje pod pokrywą, a także nie możemy tutaj sobie rozszerzyć pamięci za pomocą gniazda microSD. Po lewej stronie co prawda znajduje się taca SIM, ale obsługuje ona tylko dwie karty SIM w rozmiarze mikro. Nie ma tam miejsca na kartę pamięci. U góry znajduje się tradycyjnie już gniazdo słuchawkowe trzy i pół milimetra, a także port, port czerwieni. No i mamy tam też mikrofon wygłuszający nam szumy otoczenia. Po prawej stronie widzimy przycisk załączania telefonu, a także przyciski regulacji głośności. W dolnej części znalazł się mikrofon, a także tradycyjne gniazdo U S B. Z tyłu widzimy oko trzynastomegapikselowej kamery i dwutonową diodę L E D, co jest na plus, świeci całkiem nieźle, a poniżej znajduje się skaner linii papilarnych w kolorze takim samym jak reszta obudowy telefonu. W dolnej części widzimy logo producenta i grill, pod którym znajduje się pojedynczy głośnik. Niestety głośniczek został umieszczony na tylnej części. Jest to niefortunne ułożenie, ponieważ kładąc telefon na płaskiej płaszczyźnie możemy sobie zablokować wyjście dźwięków. Co prawda producent pokusił się o wypustkę, która robi nam przestrzeń, ale to tylko działa, jeżeli położymy na bardzo równej przestrzeni. Jeżeli położymy sobie telefon na jakimś kocu, czy dywanie, czy jakiejś innej powierzchni delikatnie miękkiej, będziemy mieli problem z dźwiękiem. Front pokryty jest szkłem, ale nie jest to Gorilla Glass, jest to jakieś inne szkło, także warto będzie się zaopatrzyć w szkło ochronne. U samej góry mamy diodę powiadomień, następnie jest głośnik do rozmów, czujniki zbliżeniowe światła, a także pięciomegapikselowa kamera. Pod pięcio i pół calowym wyświetlaczem znajdują się tradycyjne przyciski nawigacyjne, podświetlane w jasnym kolorze. Telefon ma sto pięćdziesiąt milimetrów wysokości, siedemdziesiąt sześć milimetrów szerokości i osiem przecinek siedem milimetra grubości. Sam telefon na pierwszy rzut oka ma bardzo solidny wygląd. Niestety po bliższym przyjrzeniu się można dostrzec doróbkę, mianowicie telefon wydaje dziwny dźwięk po naciśnięciu na elementy plastikowe znajdujące się na tyle obudowy. Pomijając ten drobny szczegół, można powiedzieć, że to jest bardzo udana konstrukcja. Telefon ma metalową obudowę, jest to nowy trend wśród chińskich marek. Na przednim panelu możemy dostrzec czujniki światła i zbliżeniowy, a także kamerę. Pod pięciocalowym wyświetlaczem w rozdzielczości Full H D umieszczono przyciski nawigacyjne. Niestety nie są one podświetlane. Nad przyciskiem Home umieszczono także diodę powiadomień, która może świecić w wielu kolorach. Przedni panel otoczony jest złotą, połyskującą ramką.
Po lewej stronie znajduje się taca kart. Jest to gniazdo hybrydowe, może obsługiwać dwie karty SIM bądź też jedną kartę SIM i kartę pamięci. Po prawej stronie znalazł się przycisk załączenia, a także przyciski regulacji głośności. W dolnej części telefonu znajduje się port micro U S B oraz mikrofon. Natomiast w górnej części telefonu znajduje się trzy i pół metrowe gniazdo słuchawkowe, a także port podczerwieni, którym możemy kontrolować urządzenia domowe. Umieszczono też tam mikrofon do redukcji szumów otoczenia. Z tyłu telefonu widzimy metalową, niezdejmowalną pokrywę. W górnej i dolnej części znajdują się plastikowe wstawki, które no, wyglądają, jak gdyby zrobione zostały na szybko i niedokładnie spasowane. Niestety po naciśnięciu tego plastikowego elementu wydobywa się dziwne pykanie. Sama pokrywa ma wzorek w kratę. Mój telefon akurat jest w kolorze złotym, dostępne są też w kolorze srebrnym. W górnej plastikowej wstawce widzimy obiektyw trzynastomegapikselowej kamery, a także diodę doświetlającą L E D. Natomiast w dolnej części znajduje się maskownica, pod którą kryje się głośnik. Jest też wypustka zapobiegająca zasłonięciu otworów głośnika. Telefon waży sto czterdzieści cztery gramy, ma osiem przecinek pięć milimetra grubości, sześćdziesiąt dziewięć i pół milimetra szerokości i sto trzydzieści dziewięć przecinek trzy milimetra wysokości. W kwestii wyświetlaczy to poziom jest dosyć zbliżony. No może troszeczkę odstaje tutaj Oukitel, a pozostałe telefony mają wyświetlacze na podobnym poziomie. We wszystkich występuje degradacja kolorów pod pewnymi kątami, zwłaszcza widoczne jest to w telefonach Redmi. Troszeczkę lepiej pod tym względem radzi sobie Ulefone Power. Jeżeli chodzi o maksymalny poziom jasności, to bardzo dobrze wypada tutaj Bluboo X pięćset pięćdziesiąt. Pozostałe są na zbliżonym poziomie. A jeżeli znów chodzi o minimalny poziom jasności, to najbardziej ściemnić ekran da się w obydwu telefonach Redmi. No i najjaśniejszy akurat też jest Bluboo X pięćset pięćdziesiąt, co w tym wypadku akurat jest wadą. W kwestii aparatu najlepsze zdjęcia robi Redmi Note trzy. Dobrze też wypada Ulefone Power. Niewiele gorsze zdjęcia robi Redmi trzy i Oukitel K cztery tysiące Pro. Najsłabiej pod tym względem wypada Bluboo X pięćset pięćdziesiąt. Yy, przykłady zdjęć wszystkich aparatów znajdziecie w recenzjach, które wcześniej zrobiłem. Linki są podane w opisie tego filmu. Zapraszam. W kwestii łączności najlepiej wypadają telefony Ulefone Power, Oukitel K cztery tysiące, a także Bluboo X pięćset pięćdziesiąt. Wymienione telefony obsługują wszystkie polskie sieci G S M, w tym L T E na częstotliwości osiemset megaherców. Obydwa telefony Redmi nie wspierają pasma L T E na częstotliwości osiemset megaherców.
Pamięć możemy rozbudować w Oukitel K cztery tysiące i Bluboo X pięćset pięćdziesiąt. Pozostałe telefony mają gniazda hybrydowe, czyli jedną z kart SIM możemy zastąpić kartą pamięci, a w wypadku Redmi Note trzy jest to tylko i wyłącznie dual SIM, nie możemy tam rozbudować pamięci za pomocą karty. Jeżeli chodzi o lokalizację, to najlepiej wypadł Redmi Note trzy i Ulefone Power. W wypadku tego pierwszego precyzja waha się między trzy a pięć metrów, a Power lokalizuje nas z dokładnością cztery do pięciu metrów. Gorzej trochę wypadły już Oukitel K cztery tysiące i Redmi trzy. Tam precyzja lokalizowania to jest aż sześć do dziesięciu metrów, czyli dosyć słabo. Jeszcze gorzej pod tym względem wypada Bluboo X pięćset pięćdziesiąt, który bez wspomagania sieci ma w ogóle problem z zainicjowaniem G P S. Oczywiście jeżeli chodzi o wydajność, tutaj bezapelacyjnie wygrywa Redmi Note trzy, który przekracza pięćdziesiąt tysięcy punktów Antutu. Dużo gorsze wyniki zdobywają pozostałe telefony. Tutaj na drugiej pozycji uklasował się Ulefone Power z trzydziestosiemiotysięcznym wynikiem, prawie trzydzieści osiem tysięcy zdobył. Troszeczkę gorzej wypadł Redmi trzy z wynikiem trzydzieści pięć tysięcy. No i pozostałe telefony mają wyniki w granicach niewiele przekraczające dwadzieścia dwa tysiące punktów. Oczywiście punkty to jedno, na szczęście wszystkie te telefony posiadają dwa gigabajty pamięci RAM, dzięki czemu działają dosyć płynnie. Także nie ma co się, e, sugerować tą punktacją, tymi punktami z Antutu. Telefony do zwykłej obsługi się nadają bardzo dobrze. Jeżeli chodzi znów o gry, no to trochę będzie gorzej. Tu faktycznie Redmi Note trzy spisze się lepiej niż pozostałe telefony. No, głównym punktem przeglądu jest bateria. Ja poddałem te telefony testowi polegającemu na odtwarzaniu materiałów w YouTube na maksymalnej jasności ekranu przy maksymalnej głośności. No i okazało się, że najdłużej pracował Ulefone Power, było to ponad dziewięć godzin i dziesięć minut. Na drugiej pozycji znalazł się Oukitel K cztery tysiące Pro, który pracował prawie dziewięć godzin bez pięciu minut. Znacznie słabsze wyniki uzyskał pięciocalowy Redmi trzy, który pracował osiem godzin piętnaście minut. Jeszcze słabiej wypadł Redmi Note trzy z pracą siedem godzin dwadzieścia minut. Niemal taki sam wynik uzyskał Bluboo X pięćset pięćdziesiąt. Myślę, że w codziennym użytkowaniu niemal wszystkie te telefony przekroczą dziesięć godzin na załączonym ekranie. No pewnie interesuje Was cena. No, telefony mają dużą rozbieżność pod względem ceny. Najtańsze można kupić za niespełna sto dolarów, a są to Oukitel K cztery tysiące i Bluboo X pięćset pięćdziesiąt. Oukitel jest do kupienia nawet za dziewięćdziesiąt dolarów, a Bluboo ceny zaczynają się od dziewięćdziesięciu ośmiu dolarów. Pozostałe telefony są sporo droższe. Redmi trzy waha się między sto dwadzieścia a sto sześćdziesiąt dolarów, Ulefone Power ceny wahają się między sto pięćdziesiąt a sto osiemdziesiąt dolarów, a najdroższy jest Redmi Note trzy Cena przekracza dwieście dziesięć dolarów. W podsumowaniu można stwierdzić, że najtańszym kosztem najdłuższy czas pracy uzyskamy dzięki telefonowi Oukitel K cztery tysiące Pro. Niestety ma on też słabsze strony, ma kilka wad, czyli jest to mniejsza wydajność. No i on robi też słabsze zdjęcia jednak niż jego konkurenci. No i kolejną wadą tego telefonu jest jego waga i rozmiar. Telefon waży dwieście pięćdziesiąt gramów, pomimo pięciocalowego wyświetlacza jest bardzo gruby. Jak na współczesne smartfony grubość przekracza jeden centymetr. Możemy też stwierdzić, że pojemność baterii nie idzie w parze z wydajnością telefonów. Na razie producenci skupiają się albo na jednym, albo na drugim zagadnieniu. Nikt jeszcze nie reprodukuje telefonów bardzo wydajnych z bardzo pojemnymi bateriami. To zapewne przed nami. Ciekaw jestem Waszego zdania na temat telefonów z pojemnymi bateriami. Co Wy o tym sądzicie? Który telefon Waszym zdaniem zasługuje na szczególną uwagę? Który warto kupić, a który jest totalną porażką? Zostawcie informacje w komentarzach. Cieszę się, że dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że się Wam podobało i zostawicie łapkę w górę. Subskrybujcie też kanał. Niebawem będę testował kolejne fajne gadżety z Chin. Będą oczywiście telefony, ale będzie też kilka innych rzeczy. A jeden z komentujących ten film może dostać kartę pamięci. Warunki w opisie tego filmu. No to by było na tyle. Dziękuję bardzo. Cześć.